Dzień dobry. Niektórzy znają mnie z telewizji, inni z ambony w kościele, a jeszcze inni ze stadionu Legii, bo tak się złożyło, że jestem też kibicem Legii. Ksiądz Kazimierz Sowa, witam wszystkich. Jestem gościem programu Fortuna piłką się toczy.
Ja, Krakus, kibicujący Legii.
Czasem pytają mnie, dlaczego człowiek, który do dzisiaj nie pozbył się blach na swoim samochodzie zaczynających się od litery K R, przyjeżdża czy przychodzi na stadion Legii i kibicuje klubowi warszawskiemu. No faktycznie, dla, dla Krakusa to jest trochę wyzwanie, zwłaszcza jak się spotkam z moimi najbliższymi w domu, z bratem, z bratankiem, którzy są zagorzałymi kibicami jednej z krakowskich drużyn spod znaku Białej Gwiazdy. Ale moje zainteresowanie Legią jest uzasadnione i nie wynika z faktu, że od pewnego czasu mieszkam w Warszawie tylko i wyłącznie. Mianowicie jako mały chłopak przyjeżdżałem do wakacji, na wakacje do mojego chrzestnego właśnie do Warszawy i zarówno mój cioteczny brat, jak się to mówi w Warszawie, czyli po naszemu, po krakowsku kuzyn, jak i całe otoczenie, wszyscy na trzepaku wokół bloku przekonywali mnie, jak widać skutecznie, że Legia Warszawa jest najlepszym klubem w Polsce. A takim momentem rozstrzygającym był fakt, że wtedy w Legii, były to lata siedemdziesiąte, grał Kazimierz Deyna. I pamiętam, jak jeden starszy, taki dziadek przyszywany trochę, dziadek mojego kuzynostwa, powiedział mi: Kaziu, w Warszawie wiadomo, jaki jest klub, ale to nie jest ważne. Ważne jest, że tam gra Kaziu Deyna, a Kaziu musi być za Kaziem. I tak zostało.
Mój pierwszy mecz przy Łazienkowskiej.
Wydaje mi się, że pierwszy raz to byłem właśnie kiedyś wtedy, tak? To tak jako, jako, jako mały chłopak. Mam jakieś takie przebłyski, że, że byłem albo przy, wokół stadionu, albo na stadionie, który oczywiście wyglądał zupełnie inaczej. A potem ym, pierwsze mecze przy Łazienkowskiej były, szczerze mówiąc, związane z meczami, które rozgrywał T V N z politykami, a potem e, także z innymi drużynami. No i oczywiście w tym czasie też e, to się zbiegło z faktem, że e, zacząłem odwiedzać Legię jako, jako, jako gość tutaj e, trybun e, stołecznych. Ale tak naprawdę od dwóch sezonów jestem, staram się być w miarę regularnie, prawie na każdym meczu.
Czym wyróżnia się gra Legii na tle innych polskich zespołów?
Chciałbym, żeby się wyróżniała jeszcze bardziej tym, że Legia jest drużyną, która, mówiąc tak kolokwialnie, po prostu na każdym meczu udowadnia, że jest najlepsza i idzie do przodu i nie martwi się potem, co się zdarzy w ostatnim spotkaniu gdzieś tam w innym mieście w Polsce. No tak nie zawsze bywa, natomiast wydaje mi się, że jest to drużyna, która jest dobrze poukładana i mam nadzieję, że najlepsze czasy wciąż są przed Legią.
Legia Urbana czy Legia Berga?
<laughs> To jest pytanie. Wydaje mi się, że jednak Jeśli porównamy, taki, zrobimy sobie bilans rachunku zysków i strat, to jednak Legia Berga.
Komorowski czy Duda?
<laughs> Dobre pytanie. Na boisku Duda. <laughs> Na boisku Duda.
Piłkarz, który najbardziej mi imponuje.
Dużo, dużo słyszałem jeszcze przed rozpoczęciem sezonu o zawodniku, który grał w lidze węgierskiej, chociaż jego nazwisko i pochodzenie świadczą o bałkańskich korzeniach, Nemanja Nikolić, bo o nim mowa, potwierdził w tych pierwszych meczach po sprowadzeniu się do Warszawy, że jest to zawodnik, który może imponować, może zachwycać i mam nadzieję, że będzie miała z niego Legia bardzo duży, duży pożytek. A zawodników, którzy grają dość długo tutaj na stadionie, zawsze z radością witam Saganowskiego, kiedy się pojawi. Uważam, że jest też sporo zawodników, którzy po prostu solidnie pracują na każdy wynik Legii i w zależności oczywiście od sytuacji czasem mają lepsze, czasem trochę słabsze występy, ale, ale, ale jest z nich pożytek. Myślę tutaj o polskich zawodnikach, którzy tutaj grają w tej stołecznej drużynie.
Ulubiony przeciwnik?
No, nie może być innego. Wisła Kraków, zdecydowanie. Wisła Kraków yy, z kilku powodów. Po pierwsze, że, że wtedy mam szansę spotkać się ze swoimi <laughs> bliskimi na jednym meczu i czasem nawet na jednej trybunie. Po drugie, że zarówno kibice Legii, jak i kibice Wisły to jest osobne zjawisko, które się wymyka spod jakiejkolwiek kontroli, ale przez to ten doping tych dwóch zespołów jest niezwykły, żywiołowy, fantastyczny. Myślę, że to też czują zawodnicy, więc zdecydowanie klasykiem dla mnie w lidze jest zawsze mecz Legii z Wisły, niezależnie, z Wisłą, niezależnie od tego, czy jest w Krakowie, czy w Warszawie.
Najbardziej wzruszający moment związany z Legią.
Hmm. Najbardziej wzruszający moment. Przyznam szczerze, że takiego jeszcze nie, nie, nie przeżyłem, natomiast mm, miałem taki, yy, miałem taki, taki odruch yy, pewnej takiego zadowolenia, takiego ogromnego przeżycia, kiedy Legia, yy, no można tak powiedzieć, rozgromiła Celtic wtedy w eliminacjach do Ligi Mistrzów, bo wydawało mi się, że to właśnie będzie ten świetny krok. No wiadomo, stało się potem inaczej. A dlaczego? Bo, bo, bo drużyny z wysp, szkocka drużyna zawsze się nam kojarzyła z czymś, z taką tradycją, z wielką, to myśmy ich kiedyś podziwiali i tak dalej i nagle teraz właśnie Legia im pokazuje miejsce w szeregu, no ale stało się trochę inaczej, więc to był taki moment, kiedy, który nie został do końca mm, zaspokojony i skonsumowany.
Legia a boskie moce.
<laughs> Słyszałem, że jest kapelan Legii, więc on się tym zajmuje, <laughs> ale czasem jak się tutaj z Darkiem Mioduskim spotykamy, to on mówi, słuchaj, jak tam dzisiaj? Ja mówię, słuchaj, jeśli Zawodnicy zrobią wszystko, to na pewno z niebios nikt, że tak powiem, przed nimi tego szczęścia, łutu szczęścia, pewnej takiej pomyślności na boisku, nikt im tego nie, nie, nie zamknie, tej, takiej, takiej łaski, więc gdzieś tam myślę, że każda drużyna wznosi do góry wzrok, wszyscy zawodnicy liczą na, na to, że coś tam się z nieba dla nich spadnie, jakaś łaska. No ale żeby tak było, to najpierw sami muszą dać wszystko na boisku.
Moje kazania a Legia.
<laughs> Nie, nie było żadnego kazania, gdzie bym wykorzystał element walki na boisku, piłki nożnej czy Legii Warszawa. Tutaj to całkowicie rozgraniczam.
Kiedy ranne wstają zorze, czy może sen o Warszawie?
<laughs> Sen o Warszawie w ogóle jest jedną z najpiękniejszych, jednym z najpiękniejszych utworów, tak mi się wydaje, Czesława Niemena i bardzo lubię go, bardzo lubiłem go słuchać. Czasem trochę też i podśpiewuję. Tak się składa, że na szczęście nie muszę wybierać, co ma być pierwsze, bo Legia gra mecze wieczorem i późnym popołudniem, a kiedy ranne wstają zorze, dobrze jest tak dzień zacząć i, i wtedy, wtedy myślę, że sen o Warszawie może być tylko taką kropką na D, która kończy, zwieńczy dobry dzień.
Mam nową koszulkę, bo...
A, bo jest niezwykle ciekawa. Zafrapowała mnie historia tej koszulki, nie znałem jej. Kiedy Stefan Szczepłek opowiedział tę historię nawiązującą do tradycji Legionów, do tradycji e, tych pierwszych właściwie momentów, kiedy, kiedy Legia się pojawiła, to postanowiłem, że fajnie będzie pojawić się na stadionie w koszulce z tym czarnym pasem, który, który trochę przywodzi na myśl także i to ten moment, kiedy Legia się narodziła jako klub piłkarski.
Wynik, który satysfakcjonowałby mnie w tym sezonie najbardziej.
No absolutnie uważam, że fantastycznym wynikiem na stulecie Legii, na stulecie klubu będzie Mistrzostwo Polski i awans w przyszłym roku do Ligi Mistrzów.